No, nie Drzewa i drzewa i nosek.
Straszliwie intrygują mnie na tym osiedlu ludzie, którzy wyprowadzają kota na smyczy. O, zwiały jej w krzaki. Am, am!
To nie dostanie.
To nie będzie ośmiorniczki.
Co tam, Zuza?
Będzie zjedzone to?
Dobrze,
Jak jedzenie
Będzie zabawka.
wiem.
śniadania? Bo widzę, że tutaj motywator do śniadania jest bardzo duży. Nie dotykamy, dopóki nie zjemy. No to co? Unboxing chyba jakiś, nie?
To co, idziemy do pokoju? No to chodź.
Tak.
Nie, najpierw z trainera do pokoju.
No, mama ma rację. Najpierw posprzątamy stare zabawki.
Ja pomogę.
Nie będzie, jak tego nie posprzątamy. Opłaca się wcześniej.
Jest! To jaja! Jedno. O, mamy też to. Spójrz, mam to. I spójrz. Hop.
No.
I...
Chyba jak położysz na ziemi, na stole, to będzie łatwiej. Wow. Różowe tosty. No bo przecież jakie mogłyby być inne? Co wcinasz? Żelki?
Mama!
Zielki?
Mama! Jaki chcesz talerz? Taki?
Ja poproszę...
Taki?
No taki może być, taki zielony.
To jest niebieski.
Dobra, to niech będzie niebieski.
I jaki kolor tost? Bo mam tylko taki.
To chyba nie mam wielkiego wyboru.
To damy różowy.
Anatoli czeka u twoich drzwi. Uuu.
Tak, pani do tego.
Do widzenia.
Nie.
Gdy się nie chce gotować, to trzeba sobie jakoś radzić.
Ale nie było. Które jest nasze?
Zaraz zobaczymy. Więc okazuje się, że mieliśmy niespodziewanego gościa.
Kasia, bardzo ci dziękujemy za zostawienie nam czegoś dla mocy, czegoś dla zdrowia i czegoś do zabawy. Jesteś bardzo kochana, a bardzo doceniamy to. Buziaki. I na dobrą sprawę takie chwile jak ta właśnie uświadamiają ci, że chyba jednak potrafisz umieć grać w relacje, skoro znajomi potrafią do ciebie sami z siebie przyjść i zadbać o twoje zdrowie psychiczne. Przyjść, czy zadzwonić, czy w jakikolwiek inny sposób z tobą wejść w interakcję. Myślę, że to jest ważne, bo to ci pokazuje, że tak naprawdę potrafisz być dobrym człowiekiem.
Od Kasi.
Ja, i co się mówi?
Dziękuję. Buziaczki i kochaniecki.
Ja cię kręcę, Kasia, ty nam po prostu zrobiłaś absolutnie dzień dzisiaj.
Ja! Wszystko będzie. Mama,
<laughs>
No nie.